Witamy w kolejnym idealnym treningu. Dzisiaj na warsztat wlatują plecy. Pozwólcie, że wezmę łyczka bomby i startujemy. Trening skupimy na mięśniach najszerszych, no bo tak naprawdę jakbyśmy mieli przerobić całe plecy, to tak jakbyśmy mieli przerobić klatę, brzuch, wiecie, o co chodzi. Odpowiednikiem powiedzmy tyłu jest najszerszy, odpowiednikiem przodu będzie klata w takim razie. Także dzisiaj plecy przerobimy pod kątem najszerszego. Wrócił do nas Wiktor. Siemasz, Wiktor. I na Wiktorze pokażemy od razu, o co chodzi z tym najszerszym, tak żeby zrozumieć, <clears throat> jak on pracuje. Także przyczepia się on mniej więcej tutaj na kości ramiennej. Przyczepy początkowe ma tutaj wzdłuż kręgosłupa, także przyczepia się tak po całości tu, o, do samego dołu. I tutaj po bioderku też jest przyczepiany. Różnie to wychodzi u różnych ludzi. Co musimy zrozumieć, <clears throat> to, że większość włókien przebiega w ten sposób, czyli tak bardziej pionowo niż poziomo. Tych poziomych jest powiedzmy dwadzieścia do trzydziestu procent, a tych, które będą pracować w pionie, jest y, dominująca część. Także jeśli chcemy trening nastawiony na najszersze mieć, to większość ruchów powinna być właśnie w pionie, a nie takich wiosłowanych y, w poziomie. I najważniejsze funkcje tego najszerszego to będzie wyprost ramienia, hop, przywodzenie, czyli to, yy, przywodzenie horyzontalne, czyli tutaj, i rotacja wewnętrzna ramienia, bardzo podobnie do klatki piersiowej zresztą. Yy, no i pokażę Wam, jak dobrać ćwiczenia, żeby wszystkie te funkcje najszerszego yy, wykorzystać. Jeszcze razem z Wiktorem trochę Wam pokażę geometrię tego mięśnia, jak geometrię naszych żeber wykorzystać w treningu. Lecimy z pierwszym. Tak jak mówiłem, dla optymalizacji najszerszych najlepiej, żeby <clears throat> dominowały ruchy pionowe. Także zaczniemy od ruchu pionowego, który najbardziej będzie angażował najszerszy też przez to, że łokieć idzie blisko żeber. To jest bardzo ważne dla tych mięśni. Także chwyt młotkowy, taki jak tu możemy wykonać, będzie zajebisty. E, najlepiej, jeśli będziecie mogli doczepić ciężar, no i oczywiście robimy podciąganie na drążku.
Drugie ćwiczenie dalej będziemy robić w pionie. Znowu robimy przyciąganie i będzie to przyciąganie tym razem szeroko, drążka do klatki i takie połączenie z tego powodu, że najpierw robiliśmy wyprost ramienia, teraz będziemy robić wyprost połączony z przywodzeniem, czyli właśnie szerokim chwytem robimy coś pomiędzy. I jeśli podciągamy się w pionie, tutaj polecam troszkę się odchylić, żeby to był ruch taki pomiędzy pionem a poziomym. Pierwszy ruch poziomy, jaki dzisiaj zrobimy, będzie to oczywiście wiosłowanie. No i najlepszą wersją wiosłowania będzie jakiekolwiek, gdzie będziecie mogli poprowadzić łokcie blisko żeber. Ja to wykonam za pomocą właśnie takiego gryfa. No i mamy ławeczkę Seal Row, więc mamy wersję idealną, ale jeśli nie macie dostępu do tego typu rzeczy, to najlepiej będzie ogarnąć coś, żebyście mogli takim chwytem wiosłować właśnie blisko żeber, <clears throat> czyli na przykład na wyciągu, albo hantlem, albo dwoma hantlami leżąc na ławce. Ja w każdym razie robię w ten sposób, no i zobaczcie, jak to wygląda. Ćwiczenie numer cztery to będzie narciarz, czyli pullover na wyciągu. No i co? Znowu trenujemy wyprost ramienia w takim, powiedzmy, izolowanym ruchu dla najszerszego, obowiązek i generalnie ćwiczenie, które można bardzo często robić dla najszerszych. Lecimy. Teraz na Wiktorze pokażę Wam geometrię mięśnia najszerszego, bo coś, o czym się tak naprawdę nie mówi na co dzień, ale jest to bardzo ważne. Yy, na przykład kiedy wiosłujemy, to tylko i wyłącznie do tego momentu pracuje nam najszerszy. Czemu tak jest?
Przyczepia się on w ten sposób, także widzicie, gumę on ciągnie tutaj, a teraz ona spadła, bo napięcie spada. I żeby ciągnąć dalej ten mięsień, to przesunięcie dalej tak naprawdę będzie go tylko i wyłącznie rozciągać. Dotąd on się skraca, tutaj on będzie już się rozciągał. Yy, Teraz, żeby go skrócić jeszcze mocniej albo trenować w końcowej fazie, powinniśmy, tak jak widać, guma ciągnie go do środka. Hop. W ten sposób. Ja Wam pokażę ćwiczenie, które w ten sposób działa. I tym ćwiczeniem będzie tak zwane wciąganie, czyli przywodzenie ramienia i będzie trenowane właśnie w tym końcowym zakresie, coś czego jeszcze nie dzisiaj w żadnym innym ćwiczeniu nie robiliśmy. Jeśli podobał Wam się idealny trening pleców, dajcie łapę w górę oczywiście, dajcie suba, tam wiecie, z tym pay-per-view i iPhone'em jest akcja. No i napiszcie w komentarzu, czy mamy z Wiktorem zrobić dla Was idealny trening barków. I tyle na dzisiaj. Na razie.